Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj tutorial, jak zrobić responsywny header. Zrobimy go tylko na komputery, na mobilki to nie dzisiaj i będziemy mieli tam listę rozwijaną. Więc na początku weźmiemy sobie z komponentów jakiś element, ale będziemy robili sam nagłówek sami. Więc bierzemy element, żeby po prostu mieć jakąś zawartość strony. Zamknijmy sobie tę zakładkę, ustawmy layout naszej strony na column. Następnie dodamy sobie grupę, która będzie typu wiersz, ustawimy ją na samą górę, więc make first jest. Ustawimy ją od 0 do nieskończoności i wysokość ustawimy sobie od na przykład 50 pikseli, albo możemy dokładnie ustawić, żeby to było na przykład 70 pikseli. W ten sposób i to będzie nasz nagłówek właśnie. Możemy też mu zmienić trochę styl, na przykład group border tutaj ustawić i dodać jeszcze shadow style, na przykład w ten sposób i ustawić jeszcze background style na na przykład biały. Ok, więc mamy sobie nagłówek, nazwijmy zatem to jako nagłówek header. Jest nasz nagłówek. Co my chcemy tu mieć? Tekst, który będzie miał tu jakieś logo, nazwę naszej aplikacji. My App. To będzie na środku naszej strony, na środku wiersza. Tutaj zrobimy fit, minimalna szerokość od 0 do nieskończoności i dociągniemy, żeby było tylko tyle jej zawartość. I tak samo z wysokością zmienimy jeszcze tego stylu na na przykład H6. Więc mamy sobie ten nasz element. Po prawej stronie będę chciał mieć dwa przyciski, więc zduplikuję je sobie. I pierwszy to będzie log in, a drugi sign up do rejestracji i do logowania. Sign up. OK, login. Ale ja chcę te przyciski mieć po prawej stronie, więc muszę je zgrupować w grupę. Grupuję je w też grupę typu wiersz. Ustawiam jej layout tutaj na fit width to content, tam mi się ładnie uzupełniło. I teraz jeszcze ustawię sobie przestrzenie pomiędzy tymi elementami, żeby troszeczkę tutaj je oddzielić. Dam sobie 12, 12 w ten sposób. Teraz jeszcze ustawię to na środku naszego wiersza, tutaj w ten sposób na środku wiersza i w tym naszym headerze ustawię, żeby to nam rozrzucało. To było po prawej stronie, to po lewej, więc wykorzystam sobie tę naszą opcję. Chcę mieć jeszcze tutaj troszeczkę przestrzeni, więc dodam sobie paddingi po lewej i po prawej stronie równe 10. Ok, więc mamy sobie login, sign up, moja aplikacja. Zróbmy preview naszej aplikacji, zobaczmy, jak to nam wygląda. W taki sposób to ustawmy na środku. Jest tutaj środek, żebyśmy mieli wycentrowaną aplikację. Przez to, że mam taki szeroki ekran, wydaje mi się, że to nie jest zbyt piękne, jak jest takie rozwiązanie. Wolałbym mieć tutaj My App, a login, sign up tutaj dużo bliżej. Więc żeby to zrobić, ja zgrupuję sobie jeszcze całą naszą grupę header w jedną grupę, grupę typu może być na przykład kolumna. OK. Ta kolumna będzie tak naprawdę naszym main headerem, głównym headerem, więc tak sobie nazwijmy main header. OK.
Ją ustawimy sobie od 0 do nieskończoności, czyli tak jak jest, jest super. I tą grupę header ustawimy maksymalna szerokość 1200 pikseli, ustawimy ją na środku kolumny. F5, odświeżamy naszą stronę, mogę wyłączyć tryb debug. Jest, tak wygląda nasz header, który też jest tutaj w sumie, ale te nasze wyświetlające się rzeczy są tylko na środku. Wydaje mi się, że to wygląda troszeczkę lepiej. Oczywiście to wszystko zależy też od Ciebie, jaką aplikację Ty chcesz zrobić. Tutaj po lewej stronie dodamy sobie jeszcze troszeczkę przycisków w formie tekstów, zwykłych tekstów. Napiszemy sobie tutaj info, oczywiście na środku wiersza, też pełna szerokość od 0 do nieskończoności fit width to content, tak samo wysokość jest. Ctrl D, duplikuję sobie to i jeszcze raz, bo chcę mieć takich przycisków trochę. How to i FAQ. F S jest. Ustawię je po lewej stronie bardziej, więc możemy tą grupką przejechać sobie bardziej w prawo. Zaznaczmy tą grupę C, niech ona będzie na końcu. Make last. OK? Te elementy chcę mieć zgrupowane bliżej siebie dużo bardziej, tak jak te przyciski tutaj, więc ja to zgrupuję sobie. Group elements in row. Znowu ustawimy sobie tutaj fit width to content i ustawimy przestrzenie pomiędzy tymi elementami, też może być 12, 12. I chcę mieć te przyciski blisko mojej aplikacji, więc znowu zgrupuję sobie ten nasz tekst z tą naszą grupą. Możemy, tutaj niestety w drzewie nie da nam się zaznaczyć wielu elementów, ale możemy zrobić tak. Grupujemy ten nasz tekst w wiersz, tutaj wrzucamy grupę, przeciągamy i ustawiamy znowu na tym naszej grupie fit width to content i dodamy sobie przestrzeń, ale teraz trochę większe, więc column gap ustawię sobie 30 pikseli w ten sposób. I na sam koniec chcę jeszcze tutaj po kliknięciu w info wyświetlić sobie listę rozwijaną, bo o tym też jest ten materiał. Zatem bierzemy sobie grupę focus, jest grupa focus i ją ustawimy typu column, też od na przykład szerokość, niech ma dokładnie 300, wysokość od 10 do nieskończoności, a nam się dociągnie do zawartości. Przypniemy ją do tego tekstu info w naszym przypadku. Info, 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 czy mamy, o, jest tekst info. Możemy ustawić offset jakiś, tak jak jest teraz, jest w porządku. Ustawmy jeszcze border style, shadow style na outset, ok, jest i border style możemy też ustawić na solid, na przykład 2. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tu wrzucimy sobie znowu jakieś teksty, więc mogę sobie skorzystać z którychś tekstów, które już mamy. To będzie nasza grupa Focus, to mnie interesuje. Jest tu, więc możemy sobie tu powklejać. Paste. I ten nasz tekst, ja nie będę chciał, żeby tu był fit width to content, tylko niech nam się rozciągnie całkowicie. Ctrl D, Ctrl D jest. Skopiowałem kilka razy to. No i co musimy jeszcze zrobić? To jak klikniemy w to nasze info, wyświetlić tą naszą grupę Focus, żeby ją wyświetlić i od razu automatycznie ukryć, jeżeli drugi raz sobie klikniemy, możemy użyć takiej funkcji jak toggle i będziemy robili to na opcji grupie Focus A.
Odświeżamy naszą aplikację, zobaczmy, jak to wygląda. Więc mamy sobie nasz header, jest responsywny, jeszcze zbadajmy sobie, jak to wygląda. Oczywiście przy super wąskich ekranach, tak jak już tutaj, przestaje to działać, szczególnie że ta nasza grupka niżej też to nam trzyma. Ja ją sobie teraz usunę, żeby zobaczyć, jak dokładnie działa tylko nasza aplikacja tutaj bez tego, tylko nasz sam header. Więc zobaczcie, już przy takim wąskim rozwiązaniu nie jest dobrze. Więc on nie jest taki do końca responsywny. Tutaj już powinniśmy dać jakieś warunki, na przykład te właśnie przyciski zwinąć w menu i ukryć przy takim wąskim ekranie. Nagrywałem o tym filmiki, więc na pewno znajdziesz coś takiego na moim ekranie, na moim kanale. Od razu Ci pokazuję szybko, jak możemy to rozwiązać. Tylko ukrycie. Jeżeli tutaj szerokość naszej strony current page width jest mniejsze niż, zobaczmy, kiedy nam się psuje, 564, więc na przykład 600 pikseli. Jeżeli jest mniejsze, to wtedy ten element nie jest widoczny, ukrywamy go sobie i zróbmy layout jeszcze tego elementu. Zrobimy, że on jest collapse when hidden, czyli nie zajmuje przestrzeni, kiedy go nie wyświetlamy. Więc zobaczcie, wygląda tak, jest wężej, ukrywają nam się przyciski i tu powinniśmy pokazać sobie jakieś menu, które pokaże jednak te przyciski, aby nasi użytkownicy <laughs> mogli się rejestrować do naszej aplikacji lub logować. Ale zostawimy to już teraz, bo tak jak mówiłem, znajdziesz na moim kanale tutorial, który dobrze to rozwiązuje, a tu klikamy sobie info i mamy listę rozwijaną. I tak naprawdę na tym już chciałem zakończyć cały materiał, więc bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś wspaniałą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!